Cześć, siemano, z tej strony Miki, a to jest pierwszy odcinek naszego Minecraftowego modowania. Tak, to jest seria, w której będę przedstawiał wam jeden z najpopularniejszych moderatorów do Minecrafta jeden cztery dwa. Dzisiejszym pierwszym modem będzie mod najbardziej przeze mnie uwielbiany, czyli Mo Creatures, który dość niedawno został zaktualizowany do najnowszej wersji jeden cztery dwa. Yy, co dodaje mob? Jak widzicie, możecie już zobaczyć wiele nowych mobów. Możecie sobie tutaj zobaczyć, ile mobów on dodaje. Dodaje on aż trzydzieści sześć nowych mobów agresywnych, jak i nieagresywnych, wodnych, lądowych i małych. Yy, Z nowością też zostały jajka, z których możemy te moby sobie wykluć. Naprawdę to jest fajne. W najnowszym zostały poprawione tekstury naprawdę wielu mobów. Zostały dodane <clears throat> nowe moby, z czego bardzo się cieszę, gdyż tego mi brakowało. Niestety nie został jeszcze on zaktualizowany na multiplayer, a pewnie jest to w trakcie, a tutaj ślima. Pokaż rogi, dam ci sera na pierogi, a tu widzicie piekielnego szczura. Naprawdę modyfikacja, oto krokodyl jest naprawdę niesamowicie naj, jedna z najlepszych. Coś mi chwyciło za dupę. A nie, on mnie do wody, on mnie do wody bierze, on mnie do wody bierze. Nie, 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 nie. To jest właśnie krokodylów, kurde. One zawsze biorą do wody. Tu widzicie delfiny. O fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Głupi krokodyl, spieprzaj. Mogliście zobaczyć, jakie to są moby. Naprawdę modyfikacja jest niesamowicie dobra, niesamowicie niebezpieczna prawie, że. I dodaje nam też do gry zupełnie nowe itemy, takie jak na przykład ym, akwarium dla rybek. Jak widzicie tutaj, yy, jednym z najfajniejszych tutaj jest, są yy, moby, jest, że można je oswajać. Tak, niektóre moby można oswoić na swoją korzyść. To jest naprawdę niesamowicie bardzo dobre. Yy, te, które można oswoić, to na przykład konie. Yy, Tutaj mam jeszcze żółwia, kota, można oswoić delfiny. Naprawdę jest to niesamowicie rozbudowana modyfikacja, cały czas też rozbudowywana. O, tu widzicie, zaraz wam przedstawię. No to konie, naprawdę konie jest tu wiele rodzajów. Można na przykład załóżmy tego białego chcę oswoić, dajemy mu jabłko. Możemy go nazwać jak chcemy.
Yy, możemy, yy, możemy go też ujeździć za pomocą siodła. Jak widzicie, super wygląda. I możemy mu też założyć zbroję. O, proszę bardzo. Proszę bardzo, oto ja, Miki, na koniu. Oh yeah, oh yeah. Tylko coś mi się tekstury, yy, tych zacząłem ręce nie doczytują, ale to jest moja wina, mojego Minecrafta. O, zobaczcie, jak fajnie. Można... I to nie, ten koń sam nie jeździ, to ja nim steruję, nie? No, naprawdę modyfikacja jest świetna. Dodaje ona naprawdę dużo mobów. Tak samo w nocy, jak i w dzień wiele mobów spotykamy. To jest modyfikacja dla tych, którzy znudziły się wszystkie inne moby w Minecrafcie. O, tu widzicie, mamy linę, którą możemy yy, <clears throat> jako swoimi kota go nosić przy sobie, ale też nie tylko koty, patrzcie, mamy konia i możemy go tak za linkę nosić fajnie. Będzie sobie na nami chodził na tej linie. Nie zgubimy, nigdy go nie ucieknie. Więc naprawdę modyfikacja jest niesamowicie świetna. Polecam ją każdemu, kto robi serię na modach. Tak, tego moda nie możecie przegapić. Mamy nawet nowe jedzenie, mamy ugotowanego indyka. Yy, <clears throat> nawet mamy strusia, wszystko tu mamy normalnie omlet nawet. Yy, żółwie mięso, tu wszystko, zobaczcie, konie. Naprawdę nie będę, gadałbym o tej modyfikacji godzinami, ale niestety nie mogę. Mogę wam tylko pokazać, jak jeśli to was nie zachęciło, to jeszcze nie wiem, co wam tu pokażę. Całe, wszystkie moby, ja akurat jestem na płaskim, ale na zwykłym świecie to robi naprawdę wielkie wrażenie. I teraz tak, może wymienię większość mobów. Mamy tutaj coś takiego jak koty, wielkie koty, na przykład tygrysy i pantery, kaczki, ogry, ogry naprawdę są fajne, żółwie, lis, mamy wilkołaka nawet, o, pokażę wam wilkołaka, proszę. To jest, a nie, to jest zwykły wilk, to jest wilk, który nas atakuje, ale zaraz wam pokażę wilkołaka, tylko najpierw muszę go znaleźć. Mamy tutaj krokodyle, proszę bardzo, delfiny, misie. O, proszę bardzo, mamy wilkołak. Proszę, o, to jest wilkołak, to jest wilkołak w swojej zwykłej postaci. Yy, Ale w nocy, zaraz zobaczycie, zmienia się on w coś niesamowitego. Jak wszyscy wiemy, konia, znaczy konia, pfu, yy, <clears throat> wilkołaka można zabić tylko i wyłącznie srebrem. O, gościu, co ci się dzieje? Gościu, co jest z tobą? Jesteś chory? Gościu, gościu, a wilkołak! Tak właśnie, to się dzieje z gościem takim, zmienia się wilkołaka. I zobaczcie, spróbuję, nie można diamentowym mieczem, patrzcie. Ledwo mu zadaje obrażenia diamentowym mieczem. A jak wiemy, wilkołaka można zabić tylko srebrem. Nie ma srebra w Minecrafcie, ale jest to złoto. Z takiego wilkołaka dostajemy żelazne i kamienne itemy, co jest naprawdę fajne. O, patrzcie, skorpion. One nas zatruwa, zatruwa. Teraz on wyłącznie.
Naprawdę, o, tu konie, ale to Creeper mnie nie obchodzi, to jest Mo Creatures. Ale jestem podjarany, że została zaktualizowana o tu ptak. Wiecie co, sami odkryjcie te modyfikacje, jaka jest super. Wszystko, jeśli chodzi o te <laughs> ze strusie modyfikacji, znajdziecie na jej stronie. Teraz przejdziemy do instalacji. Cześć, to znowu ja wróciłem, tym razem do instalacji moda. Więc tak, żeby zacząć instalację moda, musimy wyczyścić nasz cały folder Minecraft. Musimy wpisać w starcie tak, procent A P P D A T A procent. Wyskoczy nam roaming, po czym wciskamy Enter. Mamy tutaj kropka Minecraft, wchodzimy w niego. Yy, chociaż w sumie nie musimy wchodzić, wystarczy, że trzeba usunąć cały folder Minecraft. Tak, cały folder Minecraft. Jeśli macie jakieś screenshoty i save, które chcecie mieć, to yy, weźcie je, na przykład zachowajcie jakoś. Teraz włączamy jeszcze raz naszego Minecrafta. Wpisujemy nasz login, yy, hasło. Wciskamy login. I teraz będzie nam aktualizował i wszystko robił od nowa w Minecrafcie. Dobra, tutaj się robi to. Teraz wchodzimy w naszą przeglądarkę. W tym moim wypadku Chroma. I wpisujemy w Google Mo Creatures. Powinno nam już wyskoczyć Mo Creatures, czyli Mo Creatures, i wchodzimy w pierwszy link. Mamy tutaj wszystko, jeśli chodzi o Mo Creatures, wszystkie nowe aktualizacje, wszystko w całej modyfikacji, wszystkie zwierzęta, fajnie wszystko opisane, więc polecam przeczytać najpierw. I wchodzimy, schodzimy do Download the Mod. Mamy tutaj cztery pliki. Mo Creatures, Forge, Guapi i Custom Mob Spawner. Ściągamy wszystkie cztery za pomocą AdFly'a. Ja już mam je wszystkie ściągnięte, więc nie potrzebuję. Mamy tutaj te cztery pliki. Czyżby nam już się zrobiło? Tak, zrobiło już nam się. No to klikamy Equip. Wchodzimy jeszcze raz w procent A P P D A T A procent. Przepraszam, zaciąłem się. Kropka Minecraft bin i tutaj mamy Minecraft jar, którego musimy otworzyć za pomocą archiwizatora WinRAR. Pierwsze co robimy, to jest najważniejsze. Usuwamy folder metainf. Jest on naszym wrogiem, jeśli chodzi o instalację modyfikacji, więc trzeba go usunąć. Więc tak, jedziemy na początek może od Forge'a. Yy, też mamy, jak widzicie, metainf, ale go nie usuwamy, go zostawiamy. Tego co mi się wydaje. Jak coś spieprzyłem, to przepraszam was bardzo. Przekładamy wszystko ładnie, pięknie do Minecraft Jar. Potem Custom Mob Spawner. Wszystko, co tylko jest w folderze, nam przerzuci. Tylko musimy pamiętać, żeby nie przerzucić tych dwóch kropeczek, bo inaczej cały sobie dysk przerzucimy do tego folderu. I teraz doktor Zark Mod, Mo Creatures. Mamy tutaj cztery pliki U I D. Najlepiej wrzucamy y, wszystko.
No, proszę bardzo. Mamy teraz trzeba z wszystkiego wychodzimy, włączamy Minecraft. Logujemy się. Będzie nam analizowało y, Forge'a, więc trzeba troszeczkę zaczekać. Mojang, nie zdziwcie się, jeśli będzie długo wczytywało, nie wyłączajcie, bo inaczej mod się nie zweryfikuje. No i proszę bardzo, oto mam zainstalowanego moda. Wystarczy teraz single player, create new world. Musi naprawdę pierwszy raz jak włączacie, generujecie świat, musi troszeczkę poczekać. Ale proszę bardzo, tu mamy... O, jak się fajnie zrespiłem. Yy, trzeba zobaczyć jeszcze. Mamy pięknie zainstalowany mod Mo Creatures. Mam nadzieję, że Wam pomogłem, jeśli chodzi o najnowsze. Polecam Wam subowanie mnie i dodawanie nowych komentarzy. Mówił Miki, nara.